Te na górze to są tylko dwa zęby pana?
A?
Ale miał pan wcześniej tylko dwa zęby, czy wybite są?
Wybite.
Tu wzywaliście?
Wezwanie do mężczyzny, który został pobity przed McDonaldem. Wzywają pracownicy. Z informacji, jakie otrzymałem, wiem, że na pewno mężczyzna ten leży na chodniku, oddycha i nie rusza się. Ma też uraz głowy. Dlatego, kochani, zabieram Was ze sobą, byście wiedzieli, jeżeli będziecie w takiej sytuacji, co robić. W pierwszej kolejności pamiętajcie o to, by zadbać o swoje bezpieczeństwo. To jest najważniejsze, czy nie ma jeszcze gdzieś w pobliżu agresorów, którzy by mogli w jakikolwiek sposób Wam zagrażać. Gdy już zostaną wezwane służby na miejsce, wtedy możecie przystąpić do działania. Zadbajcie też o swoje bezpieczeństwo biologiczne, zakładając rękawiczki. Podchodzimy do takiego człowieka i pytamy się głośno i wyraźnie, proszę pana, co się dzieje? Czy mnie pan słyszy? W momencie, kiedy mężczyzna odpowiada, a więc jest przytomny, możemy uzyskać od niego wiele cennych informacji. W pierwszej kolejności musimy dowiedzieć się, czy stracił przytomność, czy nie. Następnie, co go boli. Oczywiście już korzystając z wzroku widzimy, jakie ma obrażenia, w tym przypadku obrażenia głowy, czy wymaga zaopatrzenia tych obrażeń głowy, zakładając opatrunki. Dlatego zawsze powtarzam, że posiadanie przy sobie apteczki osobistej jest bardzo ważne i nieodłącznym elementem naszego życia. No bo jak inaczej zaopatrzymy taką osobę, jak inaczej udzielimy jej pierwszej pomocy, czy też zadbamy o swoje biologiczne bezpieczeństwo, zakładając rękawiczki. Dlatego apel z tego miejsca, nie rozstawajmy się z tym gadżetem. Niech to będzie nasze trendy, niech to będzie nasze hobby. Szukajmy sposobności, by jeżeli nastanie taka możliwość, by udzielić komuś pomocy. Ale zaopatrzenie zranień w przypadku tego mężczyzny głowy to nie wszystko. Warto jest też zrobić badanie urazowe. Polega one na tym, że dotykamy taką osobę od czubka głowy aż po stopy i kończyny górne, szukając ran, szukając jakichś siniaków, jakiejś patofizjologii. Wszystko to pozwoli nam wykryć w razie czego ranę, którą będziemy mogli zaopatrzyć, czy też złamanie, czy skręcenie, czy zwichnięcie. O wszystkich tych informacjach i tym, co znaleźliśmy w badaniu, informujemy zespół ratownictwa medycznego, który przybędzie na miejsce. Dlatego zostańcie i zobaczcie, jak ja dokonałem dalszego badania.
Proszę pana, słyszy mnie pan?
No.
Witam serdecznie, jestem ratownikiem medycznym.
Tak, ale ja chcę.
Pan siedzi, nie rusza się na razie. Nie ruszamy się na razie. I odpowiadamy na moje pytania, dobrze? Bo chcę panu pomóc.
Co się stało, pan opowie spokojnie. Czy pozwala pan się zbadać?
Tak.
Dobrze. Czy oprócz tych obrażeń na twarzy ma pan jeszcze jakieś miejsca, które pana bolą, które mógłby pan wskazać, że są miejscami z jakimkolwiek urazem?
Nie, tylko z głową.
Tylko z głową. Proszę powiedzieć, czy ma pan jakieś alergie, uczulenia?
Nie.
Nie ma pan, dobrze. Czy przyjmuje pan jakieś leki na stałe?
Cukrzyca i ciśnienie.
Na cukrzycę pan się leczy i na ciśnienie, tak?
Tak.
Dobrze. Zrobię panu takie opatruneczki niewielkie na te miejsca, dobrze?
Ale pierwszy raz.
Pierwszy raz pan doznał obrażeń. No widzi pan. Kiedyś musi być ten pierwszy raz. Dobra. Tu przylepimy. No. Elegancko będzie teraz pan wyglądał. Rozumiem, ale powiedział mi pan, że został pan pobity.
Tak, bo byłem pobity.
No, to był pan pobity.
Byłem pobity.
Wyszczerzyć zęby. Zęby, zęby. Ma pan tylko dwa, tak? Te na górze to są tylko dwa zęby pana?
A?
Ale miał pan wcześniej tylko dwa zęby, czy wybite są?
Wybite.
Proszę pana, sytuacja wygląda następująco. Ma pan już założony opatrunek na głowę. Ja pana sobie jeszcze zbadam i za chwilę będziemy mogli przejść do dalszych czynności. Czy tu coś pana boli?
Nie.
Czy tu plecy pana bolą?
Nie. O, o, o.
Pan pokaże, co tam się dzieje. Pan zabierze rączki. Żadnego śladu nie ma, czyli to jakieś, może pan ma problemy z kręgosłupem, tak?
Tak.
No właśnie. Jakieś leki pan przyjmuje, czy nie?
Cukrzyca i ciśnienie.
Tak. Czy boli pana tutaj miednica?
Nie.
Kość udowa?
Nie.
Podudzie?
Nie. Nie.
Kość udowa?
Nie.
Podudzie?
Nie.
Ramię? Przedramię?
Jak już tu, to tylko tu.
To ja tam zobaczę. Najpierw tutaj. Tu boli?
Nie.
Nie. Dobra. Czy chce się panu wymiotować?
Nie.
Czy kręci się w głowie?
Nie.
Czy podczas pobicia stracił pan przytomność? Czy pamięta pan wszystko?
Wszystko.
Pamięta pan wszystko. No dobra, to wracając. Leki wiemy, jakie pan bierze i choruje pan na cukrzycę. Czy jadł pan dzisiaj posiłek?
Tak.
O której godzinie mniej więcej?
17.
O 17. A wie pan, która teraz jest godzina?
Wiem.
Która?
23.
23. No to jest pan bardzo zorientowany. Jest jasno jeszcze o 23? No. No dobra. Proszę mi powiedzieć w takim razie, gdzie pan teraz się znajduje?
W Ząbkach.
Tak?
Na Wolności.
Na ulicy Wolności, tak?
Tak.
Ale pan też tam się znajduje, czy pan tam mieszka?
Ja mieszkam na...
Dobra, pan nie mówi, gdzie pan mieszka, bo się nagrywa. Dobra, proszę pana. Z mojej strony to wszystko. Czy jest panu zimno, czy nie?
Nie.
Nie jest panu zimno? Dobrze. Przyjedzie prawdopodobnie ambulans i zabierze pana do szpitala, bo trzeba będzie zrobić rentgen głowy i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Czy wyraża pan zgodę na przewiezienie do szpitala?
Tak jak zauważyliście, interwencja zakończyła się przyjazdem zespołu ratownictwa medycznego. Mówię o interwencji mojej, bo wiemy, że zespół poszkodowanego przejął. Z informacji moich i badania urazowego dostali wszystko czarno na białym. Dowiedzieli się też, że poszkodowany oprócz urazów na głowie ma też uraz uzębienia. Zostały mu wybite górne zęby. To będzie skutkowało koniecznością konsultacji pewnie na tak zwanej chirurgii szczękowej. Będzie też musiała taka osoba przejść skomplikowane badania, które pozwolą wykluczyć ewentualne obrażenia w głowie. Kochani, jak widzicie, sytuacje takie mają miejsce i zanim dotrzemy my jako służby, czy też ja, mimo że docieram szybciej, musimy zawsze polegać na świadkach zdarzenia. Pamiętajcie o tym, bo w Was mamy jeszcze, jeszcze wielkie, wielkie nadzieje, że będziecie nas wspomagali. Nie bójcie się udzielać pierwszej pomocy, bądźcie gotowi do tego. Ja w tych materiałach edukacyjnych będę starał się Was edukować, będę starał się w sposób prosty, w języku przystępnym mówić Wam, jak udzielać pierwszej pomocy. Jest to bardzo ważne i naprawdę może uratować komuś życie. Dlatego bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną, że śledzicie materiały, że je komentujecie. Pamiętajcie, że w czasie dojazdu i odjazdu daję Wam cenne wskazówki, omawiam, co z taką osobą dalej się dzieje i jakie są później rokowania na przyszłość. To pozwoli Wam mieć, kochani, ogólny ogląd tego, na czym polega praca ratowników, a także na czym polega praca szpitalnych oddziałów ratunkowych. Pozdrawiam Was serdecznie z tego miejsca i jak zawsze tradycyjnym ukłonem do pasa dziękuję Wam. Pozdrawiam Was, bądźcie bezpieczni, bądźcie zdrowi.